Już cień się włóczą wśród jeżyn, wyglądają legendy spod pierzyn. Już noc, już noc, już noc.
Witam Was, kochani, serdecznie. Jest już prawie za pięć dwunasta, za chwilę koncert pod tytułem Dobranoc Panowie tutaj na scenie Domu Kultury w Knurowie-Szczygłowicach. Mam wielką przyjemność zapowiedzieć panią Barbarę Bursztynowicz, znaną, popularną aktorkę z serialu chociażby Klan, która za chwilę opowie najbardziej pikantne, a może i ciekawe historie z życia Agnieszki Osieckiej. Natomiast ja będę miała okazję dla Państwa zaśpiewać, myślę, że jedne z najpiękniejszych piosenek właśnie pióra Agnieszki Osieckiej, a mój kolega Klaudiusz Jania, świetny pianista, multiinstrumentalista, będzie miał okazję mi akompaniować.
Dobranoc, panowie, dobranoc, obrączki szczęście chując. Dobranoc, dobranoc, panowie, ta noc nie pójdzie na zdrowie.
Witam serdecznie. Knurowian z Knurowa pięknego. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Cieszę się, że mogę być tutaj, na tej pięknej sali, wystąpić tak znakomitymi artystami jak Agnieszka Bielanik-Witomska i Klaudiusz Jania. Zapraszam na koncert o Agnieszce Osieckiej. I nie tylko.
Możesz zamknąć swój dzienny teatrzyk, nikt na ciebie nie patrzy, nie patrzy. Już noc, już noc.
Dobry wieczór Państwu. Jak ja się cieszę. Ale ja się chyba bardziej cieszę, niż Państwo się cieszą, że ja się cieszę, że tu jestem. Witam serdecznie. Proszę mi wybaczyć odrobinę prywatności. Cieszę się również, ponieważ na widowni jest moja najbliższa rodzina i przyjaciele. Jestem bielszczanką. Mój mąż, który Który również jest na widowni. Zaraz będzie się wzruszał na piosenkach Agnieszki Osieckiej. Państwu też radzę wyjąć chusteczki, bo to będzie wielkie przeżycie. Więc mój mąż, w zależności od sytuacji, mówi tak. Moja żona jest albo góralką, albo Ślązaczką. Dzisiaj jestem Ślązaczką. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja chciałabym Państwa zaprosić w imieniu moich przyjaciół, znakomitych artystów, na spotkanie z twórczością Agnieszki Osieckiej i nie tylko Agnieszki Osieckiej. Wiemy o niej prawie wszystko, ukazało się mnóstwo publikacji na jej temat, biografii, powstał nawet serial na podstawie jej życiorysu. Jest wybitną osobowością, jest, bo ciągle w pamięci nas wszystkich, przyjaciół, fanów, znajomych, sąsiadów. Tak się składa, że mieszkam na Saskiej Kępie, dzielnicy Warszawy i no, rzut beretem, kilka przecznic dalej urodziła się, wychowała, mieszkała, pomieszkiwała Agnieszka Osiecka. Kiedy wychodzę z domu przy ulicy Obrońców, skręcam w prawo, można notować. Dochodzę do ulicy Francuskiej, która jest główną ulicą tej dzielnicy. Na rogu spotykam kogo? Agnieszkę Osiecką. Siedzi przy kawiarnianym stoliku i coś notuje, tworzy, więc nie przeszkadzam jej. Mówię tylko dzień dobry, pani Agnieszko, i idę dalej. Mam oczywiście na myśli pomnik Agnieszki Osieckiej, który jest centralnym punktem naszej dzielnicy. Agnieszka Osiecka jest nieformalną patronką tej dzielnicy, a jej piosenka Małgośka nieformalnym hymnem Saskiej Kępy. No, ten pomnik, ona sama jest bardzo zadbana, wszyscy o niej pamiętamy, przyjaciele, znajomi, fani, pełno zawsze kwiatów z każdej okazji, imienin, urodzin, Dnia Kobiet, wszystkiego najlepszego, panie spóźnione. I święta Bożego Narodzenia ktoś zawsze stawia na stoliku przybraną choinkę, w zależności od pogody ubierają ją w czapki, szaliki, otulają sweterkami. Widziałam nawet taką scenę, kiedy kibic Legii Warszawa <laughs> mówi: Agniecha, mam dla ciebie prezent, masz. I podarował jej szalik klubowy Legii Warszawa. No więc to są piękne gesty. Proszę Państwa, Agnieszka Osiecka Proszę sobie wyobrazić, napisała ponad 2000 tekstów piosenek, skeczy i utworów scenicznych. Więc życie było bardzo twórcze, kolorowe, pełne niezwykłych wydarzeń, wzlotów i upadków, także przyjaźni, znajomości, flirtów, romansów i małżeństw. O kilku jej mężczyznach chciałabym Państwu również opowiedzieć przy okazji opowieści o Agnieszce i przedstawić ich twórczość, bowiem mieli ogromny wpływ na życie kulturalne tamtych czasów. A tymczasem z przyjemnością, ogromną przyjemnością pragnę Państwu przedstawić znakomitych moich przyjaciół artystów, Agnieszkę Bielanik-Witomską. Kilka słów o niej, zanim Państwo rozlegną się ogromne brawa oczywiście. Ukończyła Gliwicką Szkołę Muzyczną drugiego stopnia w klasie śpiewu solowego u profesor Wandy Wiatr. Studium wokalno-baletowe przy Gliwickim Teatrze Muzycznym oraz kierunek pedagogiczno-artystyczny na Uniwersytecie Śląskim w Cieszynie. Występowała w kabarecie Pod Egidą. Uczy dzieci, młodzież. Uczy to, co potrafi w sposób niezwykły. Uczy ich muzykalności. Tutaj, w tym miejscu. Towarzyszyć jej będzie Klaudiusz Jania, multiinstrumentalista, kompozytor, aranżer, pianista, organista. Widziałam, jak na tych organach gra. Trębacz, absolwent Akademii Muzycznej w Katowicach i wykładowca na tejże akademii. Wszechstronnie wykształceni, utalentowani. Na początek usłyszą Państwo w ich wykonaniu dwie piosenki, z tekstem oczywiście poetki. Ludzkie gadanie z muzyką Seweryna Krajewskiego, również niezwykle utalentowanego kompozytora, i Wielką Wodę z muzyką Katarzyny Gertner, utalentowanej kompozytorki. Agnieszka Bielanik-Witomska i Klaudiusz Jania.
Dobry wieczór Państwu. Gdzie diabeł dobranoc mówi do ciotki, gdzie w cichej niezgodzie przyszło nam żyć. Na piecu gdzieś mieszkają plotki, wychodzą na świat, gdy chce im się pić. Niewiele im trzeba, żywią się nami. Szczęśliwą miłością, płaczem i snem. Zwyczajnie ot przychodzą drzwiami. Pospieszne jak dym i lotne jak cień. Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gdzie wdowa do wdówki mówi kochana, gdzie kot w rękawiczkach czeka na mysz, gdzie każdy ptak zna swego pana. A potem siadamy tuż przy kominku i długo gadamy, że to, że sio. Tak samo jak ten tłum na rynku. Pleciemy co kto, kto kiedy, gdzie kto. Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu nocą.
Baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą. Baju w dzień. Sing, sing, nagle w oczach schudł i wyczuwam w jego głosie jakiś chłód. Słabo w karty gra, może kogoś ma, a ja nie wiem po co. Sing, sing, skowroneczku mój, gdzie się podział nienaganny urok twój? Co też ci się śni, o co chodzi ci? Powiedz, powiedz, o co? Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy mnie widzisz, czemu wołasz SOS? Na mój widok SOS, SOS. Co ze mną będzie, gdy tamtą dziewczynę pod rękę ujrzałam z nim? Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka, kochaj, Małgośka, kochaj raz, na smutki przyjdzie czas. Zaśpiewaj raz, zatańcz, Małgośka tańcz i pij, Małgośka tańcz i pij, a z niego sobie kpi, a z niego kpi, sobie kpi. Jak wróci, powiedz, jak wróci, powiedz nie, niech zginie tam, gdzie chce. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty. Jeszcze druga zwroteczka, damy radę? I jesień już, już palą chwasty w sadach i pachnie zielony dym. Jesień już, gdy zajrzę do sąsiada, pytają mnie, czy jestem z kim. Widziałam biały ślub, idą święta i nie słyszałam z daleka słów.
Rosną i już pisklęta, a suknia tej młodej uszyta jest z moich snów. Teraz wy, Małgosia. On nie jest wart jednej łzy. Małgośka, kochaj, Małgośka, kochaj nas, na smutku przyjdzie czas. Zaśpiewaj raz, zatańcz raz. Małgośka tańczy kij, Małgośka tańczy kij, a z niego sobie kpi, a z niego kpi, sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie tam, gdzie chce. Ej, głupia ty, głupia ty, głupia ty.